Dzień dobry, drogi YouTubie. Jestem już na miejscu, na szlaku, nad przepiękną rzeką Lubrzanką. To w jej przełomie zaczynamy. Lubrzanka <laughs> zawsze mi się podobało, podobała mi się ta nazwa, ona tak pięknie brzmi. Zobaczcie sami, jest śliczna. I ruszamy na kolejną mikrowyprawę. Tym razem trochę bliżej od Kielc, w Górach Świętokrzyskich, właściwie bardzo blisko tych gór. Pokażę Wam pewną przyrodniczą ciekawostkę. Zobaczcie, z czym ja będę musiał się mierzyć. Nachylenie jest hardkorowe, mimo że samo wzgórze nie jest wysokie, ale nachylenie jest takie, że pewne, pewnie dostanę mikrozawału, jak tam wlezę. No ale, żeby nie robić tajemnic, bo macie to w tytule, to ja wyruszyłem, aby szukać rośliny śnieżyczki przebiśniegów, która Wam być może kojarzy się z czymś pospolitym, natomiast tak naprawdę w stanie dzikim w Polsce ta roślina wcale pospolita nie jest. My ją kojarzymy głównie z ogródków, dlatego nam się wydaje, że jej jest dużo. Poza południem Polski jej stanowiska są naprawdę no, niewielkie, niewielkie. I w Górach Świętokrzyskich jest kilka, kilka jest na Ponidziu, no i właśnie jedno z tych stanowisk y, chciałbym dzisiaj odwiedzić, aby ją obfotografować, ponieważ w swoich zbiorach fotograficznych, przyrodniczych nie mam jeszcze dzikich y, przebiśniegów. Po to tu przyjechałem. A przy okazji nagram film, y, wybiorę się tu z wami, bo może znajdziemy coś y, do jedzenia, coś co warto pokazać lub po prostu jakieś ciekawostki przyrodnicze. Ja teraz ruszam pod tą górę. I trzymajcie <laughs> za mnie kciuki. Mało tego, że jest stromo, pieruńsko stromo, to jeszcze jest pieruńsko ślisko, ponieważ błoto daje się we znaki. No ale to tylko jedno takie podejście, a potem już będzie też po górkach, ale po mniejszym nachyleniu.
Wyłączyłem się, bo powiem wam, ślisko jak cholera. Musiałem łapać równowagę, żeby nie zepsuć sprzętu fotograficznego. Więc wyłączyłem kamerę, potrzebowałem dwóch rąk, no i się wspiąłem. Najgorsze mam za sobą, najgorsze wzniesienie. Natomiast teraz dalej idę czerwonym szlakiem. E, tylko martwi mnie to, że ten czerwony szlak jest zamazany. Ktoś umyślnie pokrył szarą farbą każdy znacznik szlaku. I nie wiem, co to ma oznaczać. Bez szlaku oczywiście sobie poradzę. To nie jest stres, tylko zastanawiam się, czy to działanie po prostu destrukcyjne kogoś, bo komuś się nudziło, czy był w tym jakikolwiek interes lub czy szlak już nie jest szlakiem. Bo może i tak. Zobaczcie sami. Tak wyglądają oznaczenia szlaku. Każde. Powiedziałem, że mam najgorsze za sobą, nie? No to nie. Jeszcze jedno podejście. Oj, zapomniałem już, że jest tu tak stromo. Obserwuję sobie przyrodę. Słychać dzięcioły czarne. Jak na razie poza tym cisza, spokój. I ciepło. O, a tu słyszycie właśnie i widzieliście przelatującego, bodajże to chyba był krogulec albo pustułka. A przed nami, nie widzicie tego, biegnie wiewiórka. Zaraz będzie przekraczać drogę. Także już pierwsze zwierzęta, o, odzywają się. One teraz zaczynają porę lęgową i się pewnie złoszczą, że im tu chodzę pod gniazdem. Chyba to krogulce były. Pustułki się inaczej odzywają. Troszkę wyższy głos mają. Wydaje mi się, że to był, że to był krogulec. On gdzieś tu siedzi, ja spróbuję go poobserwować. No nic, jest pięknie. Jest przyroda. A wiewióra jest zaraz przede mną, na tym drzewie na środku kadru, które widzicie, biega tam po górze. Pewnie tego nie będzie widać, ale cóż, musicie mi uwierzyć na słowo. O, jest to cudownie. Zobaczcie. Już nie widać dołu ulicy. Tamten cień przede mną to jest góra Radostowa. A ja idę czerwonym szlakiem. Teraz przed nami będzie widać krajobraz po ostatnich wichurach. No, nie powiem, dziwne to są te wichury. Dawno nie pamiętam e, takich, takich momentów.
Jestem cicho, bo tam się coś odzywa. Nie umiem tego zidentyfikować. Posłuchajmy razem. Zza tych krzaków. Tu... Nie wiem, czy to słyszycie. Nie wiem, nie znam tego odgłosu. Może wy mi pomożecie. No ale wracając do wichur. No to tak jak widać, takie mam przeszkadzajki po tych wichurach. No nie wiem, ja nie mam żadnych teorii. Klimat się zmienia, to wiadomo. Ale no dziwne, dziwne. Wichura za wichurą tej wiosny, przedwiośnie właściwie, właściwie i zimy. A zobaczcie, co my tu mamy. O, widzicie? Już wam kiedyś pokazywałem czarki. Ja ich nie będę zrywał. Już się najadłem czarek, już mi starczy, ale są to grzyby jadalne, bardzo ładne i ciekawe. Tu dopiero, dopiero startują. A tam, gdzie byliśmy ostatnio na Ponidziu, widzieliście już, jakie były dorodne. Idę dalej. Nie wiem, może wy macie jakieś teorie co do tych wichur, skąd one nagle tak licznie w tym roku się pojawiły, to możecie mi napisać w komentarzu, co myślicie. Ja myślę, że się zmienia klimat, że my jako ludzie mocno w niego ingerujemy, próbujemy nad nim panować, a chyba wychodzi nam to jeszcze gorzej, niż jak nie próbowaliśmy. Bo nie wiem, czy wiecie, ale może to jest fake. Przeczytałem, że gdzieś tam u bogatych szejków arabskich można sobie zamówić pogodę na ślub. Że mają jakieś maszynki, które mogą rozwiać chmury. Ja się na tym nie znam kompletnie, więc nie wiem, czy tak jest, czy nie. Czy to po prostu ktoś sobie robi jaja w internecie ze mnie. Ale gdyby była prawda, to myślę, że taka ingerencja w pogodę człowieka na szerszą skalę na pewno nie może skończyć się dobrze. Myślę, że to raczej prowadzi do, do jakiegoś rozregulowania. Jestem coraz bliżej tych dźwięków i te dźwięki się nasilają. Tak jakby to było jakieś większe zwierzę. No jestem ciekaw, co my tu mamy, z czym mamy do czynienia. Może by się coś ciekawego udało schwycić na kamerze, na żywo, kręcąc. No na razie to słychać sójki. Słuchajcie, mam takie powiedzenie, że jak jesteś w lesie i dochodzą ci dziwne dźwięki, których nigdy wcześniej nie słyszałeś i nie wiesz, co to za dźwięki, a jesteś osłuchany z dźwiękami lasu, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to sójka.
I tak też było chyba tym razem. One potrafią wydawać takie dźwięki z siebie, że naprawdę są czasami, nie przypominają żadnego zwierzęcia. A paleta ich możliwości jest tak ogromna, że mimo że od nastu lat chodzę, obserwuję przyrodę, to cały czas tak mnie zaskakują jak dziś. To pewnie była sójka, ten dziwny dźwięk. Dobra, ja już nie zanudzam. Wyłączam się, bo muszę się ogarnąć, czy ja idę w prawo. Tu w lewo pokazałem. I czy idę w prawo. Muszę znaleźć te zamalowane znaki. Chyba w prawo. Poszedłem w prawo i chyba jestem dalej na szlaku. Natomiast trafiłem na jakieś domostwa. I zobaczcie na ten genialny płot. Coś pięknego. O, sójki się drą. Jak ja bym miał kiedyś dom w takim miejscu szczególnie, to bym chciał mieć dokładnie taki sam płot. Wspaniałe, prawda? Patrzcie. Wspaniałe. No idę dalej po tym płocie. Był tu piękny myszołów przed chwilą. Zobaczył mnie i, i się zawinął. A tutaj widzicie, jest mrowisko. Mrówki rudnicy. Ma dziurę w środku, to oznacza, że rozgrzebał je dzięcioł zielony. Ponieważ dzięcioły zielone zimą nie stukają w drzewa tak jak dzięcioły duże. Na przykład te biało-czarne, które, które są najpospolitsze. Tylko właśnie szukają larw mrówek i mrówek samych, rozgrzebując mrowiska. Między innymi są to owadożerne ptaki i mają bardzo długie języki, coś jak y, mrówkojady. I tymi językami wygrzebują z tych mrowisk zimą po prostu tłuste, bogate w białko larwy i, i mrówki. Zobaczcie, tu widać panoramkę na okoliczne miejscowości. Cudo, nie? Cudo. No, będę dzisiaj dużo gadał, bo generalnie muszę więcej gadać, żeby się uczyć gadać, więc może być przegadany ten film, trudno. E, ale może kogoś to zaciekawi. Co ja gadam? Kurczę, nie widzę tych... Gubię się z tym szlakiem, nie widzę tych oznaczeń i to jest problem, gdyż te przebiśniegi właśnie mają być w okolicach tego czerwonego szlaku, dlatego chciałem się go trzymać. Przed chwilą widziałem jakieś zamazane oznaczenie, ale teraz już go, już je zgubiłem. No nic, idę dalej. Zobaczymy, włączę się. O, zobaczcie. Już miałem mówić, że się włączę, jak będzie coś ciekawego. A od razu znalazłem coś ciekawego. Bazie. Śliczne, zrobię im zdjęcie. O. A propos pani sujek wrzeszczących. Dobra, teraz już się włączę. Nie drzyj tej, nie drzyj tego dzioba. Chciałem wam pokazać, nie wiem, czy to będzie słychać. Kolejny zwiastun wiosny. Ale no drze tą mordę ta sójka.
Nie mogę. Nie usłyszycie. Jak będzie się tak darła, to na pewno tego nie usłyszycie. O. Nie, chyba wam nie pokażę. Musicie mi uwierzyć na słowo. Pierwszy, przynajmniej przeze mnie słyszany skowronek w tym roku sobie tu śpiewał na tym widoczku. No nic, musicie mi uwierzyć, bo ona chyba nie odpuści. Dotarłem do jakiegoś ciekawego miejsca. A powiem wam, no powiem wam prawdę, nie, nie będę was okłamywał. Źle poszedłem. Nie szedłem po czerwonym <laughs> szlaku. Ale to nic, bo już jestem na czerwonym szlaku. Już się odnalazłem, także nadrabiam zaległości, wróciłem się troszkę i szukam przebiśniegów. Jak na razie ich nie widać. No ale cóż, o, słyszę kruka. Słychać kruka, on bardzo charakterystycznie kracze. Nie do pomylenia z innymi krukowatymi. No dobra. O, i widzę. Widzę, widzę, widzę. Udało się. Macie, na żywo znalazłem pierwszy raz dziki przebiśnieg. Jednak się udało. Haha. Zobaczcie, cudowności. O, widać coś w tej kamerze? Widać czy nie widać? Widać. Jaki jest wspaniały. No dobra, to może trzy słowa o nim. Będziecie widzieć przebitki teraz pewnie z niego. Przebiśniegi w Polsce są chronione, gdyż dawniej, jak jeszcze nie było tych importowanych kwiatów na przednówku, to były pierwsze kwiaty, które się pojawiały i ludzie masowo je zbierali po prostu, żeby je sprzedawać na bukiety. I stąd wzięła się ich ochrona. Natomiast co do takich województw jak Świętokrzyskie, w ogóle nie dziwi mnie, że one są chronione. I nawet więcej, powinien, myślę, że takie obszary jak ten, gdzie one występują, a jest ich naprawdę niedużo, e, powinny być chronione jeszcze bardziej, pilnowane, bo, bo generalnie jest ich tu bardzo mało. Natomiast mm, roślina nie nadaje się do, do zjedzenia jakoby, nie jest jadalna, nawet gdyby nie była chroniona, więc jakby nie wpisuje się tutaj w tematykę mojego bloga, natomiast jej cebulki kiedyś zbierano, używano w ziołolecznictwie. Ale na co one były, to nie wiem. Właśnie się rozglądam, widzę ich więcej. Podobno kwitną tu łanowo e, te przebiśniegi, ale to pewnie gdzieś za jakieś dwa tygodnie dopiero będzie można to zobaczyć. Na razie są pojedyncze sztuki. No cóż, pewnie się tu pojawię za jakieś dwa tygodnie i też je mm, sfotografuję, kwitną łanowo. Cały czas ten kruk nade mną krąży, czyżby, nie wiem, czuł padlinę? <laughs> Może nie, może jeszcze nie. Ja je tu teraz obfotografuję, bo po to tu przyjechałem. I ruszam dalej w drogę. I zabieram was na dalszą wycieczkę, pomimo że już je znalazłem, to na tym wycieczka się nie kończy. Jeszcze mamy jakieś sześć siedem kilometrów do przejścia z buta. Także będzie co pokazywać i o czym gadać. Ruszam dalej w podróż.
Co mogłem, to sfotografowałem. Zobaczyliście to na filmie. Yy, jeszcze trochę za wcześnie na taki, żeby to pokazać w pełni ich krasy, chociaż i tak już są piękne. Yy, chciałem tylko dodać, jak już odchodzę od tych przebiśniegów, bo dalej już najprawdopodobniej ich nie będziemy spotykać. Zmieni się troszeczkę charakter tego lasu, że jest to gatunek typowo południowy, ciepłolubny, dlatego właśnie w Polsce przebiega jego północny, przebiega północna granica zasięgu jego występowania. Tym bardziej czuję się wyróżniony, że mogę tutaj w Świętokrzyskim, pod, praktycznie pod górami świętokrzyskimi sobie obserwować. Bardzo dziękuję osobie, która dała mi ten namiar na nie. Bardzo, bardzo dziękuję, bo szukałem ich od bardzo dawna, bezskutecznie, a tu miałem je tak naprawdę pod nosem. Już chciałem na Ponidzie jeździć, gdzieś tam wertować jakieś lasy, które wiem, że mogłyby owocować w śnieżyczki. A tu bardzo proszę, yy, okazuje się, że mam je praktycznie pod domem. Bardzo mnie to cieszy. A ja ruszam dalej. Ten film będzie długi i przegadany, tak jak już wam mówiłem, trudno. Ja muszę się nauczyć gadać do kamery, więc będę dużo gadał i dużo wam pokazywał. Yy, ruszam dalej w czerwonym szlakiem w, w kierunku fajnej góry i pewnego kamienia, który też wam pokażę po drodze. Spójrzcie sami, trzysta metrów nad poziom morza, tyle jest różnicy. sześćdziesiąt kilometrów stąd pokazywałem wam dwa tygodnie temu piękną wiosnę, rozwinięte leszczynowe kwiatostany, a tu mamy śnieg, to jest tylko trzysta metrów wyżej, a jaka jest różnica? A tu w górach mamy śnieg i zobaczcie, leszczyna dopiero, dopiero tak naprawdę zaczyna. No, taka jest dysproporcja. Tak naprawdę sześćdziesiąt kilometrów różnica jest odległości od tego miejsca, w którym jestem teraz, do tego, w którym byłem na ostatnim filmie. No i z buka, z lasu bukowego wchodzimy w sosnę, w las sosnowy. Od razu zrobiło się trochę bardziej twardo, sucho, bo sosna ma to do siebie, że raczej na podmokłym nie rośnie. No i cóż, szukamy jakichś ciekawostek przyrodniczych. Jestem gdzieś, myślę, w połowie trasy. Mamy kolejną roślinę jadalną, której jeszcze wam nie pokazywałem na filmach. Jest to szczawik zajęczy. O proszę, urwałem jeden listek, zaraz urwę całość.
Tak on wygląda, troszkę jak koniczyna. On teraz jest złożony, ponieważ tutaj był bardzo mroźny poranek i one jeszcze się nie obudziły. One tak naprawdę całą zimę możemy je spotykać przy takich lekkich zimach. Jak widzicie tutaj te okrągłe listki, to one. Natomiast one przez zimę i teraz jeszcze nie są bardzo smaczne. Kwasowość, no bo szczawik, ta nazwa wzięła się od tego, że, że jest on kwaskowy, tak jak szczaw w smaku. Ta kwasowość jest słaba o tej porze roku, są dosyć włókniste. Ja generalnie nie używam ich poza okresem takiej pełnej wiosny. W momencie, kiedy one się wyprostowują, kiedy jakby te liście się prostują, kiedy rosną młode, świeże osobniki, zaczynają puszczać pączki do kwitnienia, to jest dla mnie najlepszy moment na zbieranie szczawiku i na jedzenie go, spożywanie go. Wtedy jest najsmaczniejszy. Chociaż tak naprawdę taki też możemy oczywiście jeść. Używam go tylko i wyłącznie do dekoracji, gdyż jest to na tyle delikatna roślina, na tyle delikatny smak, że, że nie ma sensu go przetwarzać, moim zdaniem. Zrywam listki i kwiaty i kładę je na daniach w ramach dekoracji, dekoracji i kwaśnego punktu smakowego. Także ja go tu zostawiam w spokoju, to jeszcze nie jego czas, ale chciałem wam go pokazać, że już, że on jest, nie chcę mówić już, bo pewnie on był i już pod śniegiem, o tu go też dobrze widzę, że on jest w lasach, właśnie w sosnowych, jodłowych lasach go możemy spotkać i generalnie jest jadalny i bardzo smaczny. Kolejny gatunek y, dzikiej rośliny jadalnej to jest, proszę was, gwiazdnica. Widzicie ją teraz przed sobą. Gwiazdnica jeszcze jest bardzo młoda, ale muszę zapamiętać to miejsce, bo jest tu dość czysto, a widzę, że jej tu jest sporo. Przynajmniej sporo jest y, młodych y, y, osobników, więc to zwiastuje, że tutaj za miesiąc, półtorej będzie naprawdę dywan z gwiazdnicy. Ja gwiazdnicę osobiście uwielbiam. Moim zdaniem jest smaczniejsza niż szpinak. Przyrządzam ją często w domu, tylko problem mój z gwiazdnicą polega na tym, że spotykam ją tylko w takich mm, urbanistycznych miejscach. Blisko miasta, blisko ogródków działkowych, blisko jakichś oprysków, blisko tego typu rzeczy. Nie mam takich miejsc, które by były czyste, żeby były obfitujące w nią. I właśnie chodząc tak po lasach, spacerując po lasach, no tu widzę jej znowu, zobaczcie, To wszystko jest ona. To sobie zapamiętuję takie miejsca. O, tutaj ona się miesza z trawami, ale widać okrągłe listki, takie sercowate. To jest gwiazdnica. Szukam, zapamiętuję takie miejsca i potem przy okazji spacerów właśnie wracam, kiedy ona już będzie rozbujała, to będę sobie ją zbierał. Robi się dokładnie tak samo jak szpinak, na masło, odrobinę czosnku albo na oliwę poddusić. Jak jest już starsza i ma twardsze łodygi, to ja podduszam ją i mielę w maszynce do mielenia mięsa. Natomiast pamiętajcie, że zawiera saponiny i na surowo jej nie jemy w dużych ilościach. Trochę możemy, w dużych ilościach musimy sparzyć wrzątkiem albo, albo, albo właśnie poddusić. Sami zobaczcie, <clears throat> jak tutaj jest pięknie. Trochę śniegu jeszcze jest, ale jaki jest tu piękny widok. Góry Świętokrzyskie, jeśli nie jesteście stąd, a wiem, że dużo z was nie jest, to miejsce jest magiczne, naprawdę. I póki jeszcze Ponidzie i Góry Świętokrzyskie, czyli dwie największe moim zdaniem atrakcje województwa świętokrzyskiego, póki jeszcze nie zostało tak odkryte przez turystów, z roku na rok jest ich coraz więcej. Natomiast jeszcze, jak widzicie, jestem tu sam. Widok jest wspaniały, cudowny. No, nie są to Tatry, ale jak ktoś chce pochodzić po prostych górach, pooddychać świeżym powietrzem i popatrzeć na widoki, a nie cisnąć się w tłumie, szczególnie o tej porze roku, no to Góry Świętokrzyskie zapraszają. Pisać do mnie o rekomendacje, mam super agroturystyki, fajne miejsca, gdzie można coś zjeść. Jak chcecie się tu wybrać, to piszcie, ja wam wszystko wytłumaczę. Tak samo na Ponidzie, zachęcam gorąco, póki jeszcze jest dziewicze.
Widzicie, całkiem zimowo tutaj, w tych naszych górach. O, dobra. Śniegu jest jeszcze całkiem sporo. Dlatego nie spotykam po drodze żadnych roślin, poza tym, co wam pokazywałem, bo tak naprawdę, zobaczcie, tutaj ten śnieg to albo dopiero co zszedł, albo dopiero schodzi. Dochodzimy teraz do atrakcji turystycznej tego rejonu. Góry Klonówki, a właściwie diabelskiego kamienia, który się na niej znajduje. Wam go pokażę z bliska. No, wiele legend krąży o tym kamieniu. Jak możecie się domyślić z nazwy, diabelski, e, związane są z diabłem. Generalnie jest to dość ciekawe miejsce i ciekawa forma geologiczna. Zaraz podejdziemy bliżej, to wam to pokażę. Tak to wygląda. Jest to taki duży głaz z wieloma głazami mniejszymi obok. Tutaj jest tablica informacyjna. Możecie sobie zobaczyć. Tak, tu piszą, opisują ten diabelski kamień. A my podejdziemy do niego jeszcze bliżej. Ja tu chwilę zostanę. Napiję się czegoś, zjem, bo zmęczyłem się tą przeprawą przez błoto. Tak ono wygląda. Jest dosyć spory. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Tutaj wokół jeszcze są takie mniejsze kamienie. A tam jest małe taki zadaszenko, pod którym tutaj zaraz Max spocznie i coś zje i się czegoś napije. Bo to już najwyższa pora. Tak wygląda okolica, jest to góra Klonówka. Jeszcze wam pokażę z tej strony ten kamień. Miejsce znane wśród Kielczan. Jest to już na tyle blisko Kielc, że dość uczęszczane. Nawet kilka osób widziałem po drodze tu, czego nie można powiedzieć o poprzednich miejscówkach, które wam pokazywałem. No, a ja idę odpocząć, pogrzać się w słońcu chwilkę. Jeszcze rzut na kamień spod dachu. Proszę bardzo. No i przerwa na diabelskim kamieniu. Rozpalamy moją kuchnię, zobaczcie. Tak wygląda moja kuchnia. Zaraz sobie będę robił napar z tego, co pozbierałem po drodze, ale to wam pokażę, jak już będzie żar i już będzie się to wszystko grzało. Także mój napar składa się z leszczyny, gałązek jagody, borówki w sensie czarnej, popularnie zwanej jagodą, i gałązek malinowych. Natomiast no, zapomniałem sobie pokryweczki wziąć, więc troszeczkę dłużej to potrwa grzanie.
E, no i cóż, no. Zabieram się za robienie kanapek. To niech się grzeje, już zaczyna parować. I po przerwie idę dalej. Ja powoli wychodzę już z lasu. Tu przede mną za chwilę będzie Masłów. To mała miejscowość pod Kielcami. I bardzo dziękuję Wam za, za oglądanie. Zostawcie komentarze, zostawcie jakąś tam y, łapkę w dół, w górę. No i co? No i ja będę nagrywał Wam kolejne moje eskapady, jeśli... bo widzę, że Wam się to podoba. No to nareczka. Ja tu się postaram przedrzeć. Cześć.